Cześć, siemanko. Dzisiaj posadzimy sobie krzewy różnej maści i pnącza. Mam troszeczkę tego, już Wam prezentowałem te wszystkie roślinki. Tutaj są te właśnie borówki, jagody kamczackie. Tutaj są też mini kiwi, zwykłe kiwi, cytryniec chiński, aktinidie, te akebie, jeszcze jest oliwnik baldaszkowaty. Tutaj mam malinę czarną i jeżynę bezkolcową. Od jednego z moich widzów wymieniliśmy się na różne roślinki. Tam jeszcze brat mi przywiózł jakieś porzeczki czy agresty, nie mam pojęcia, co to jest. Zobaczymy, jak wyrośnie. Także co, bierzemy się za sadzenie. Myślę sobie, żeby właśnie aktinidię, czyli te mini kiwi, posadzić wzdłuż płotu, tutaj i tam na rogu, a wyżej cały ten obszar obsadzę właśnie maliną czarną i jeżyną. Także co, bierzemy się za robotę. Więc sadzenie krzewów zaczniemy sobie od jagody kamczackiej. Jagodę kamczacką wsadzę, jak widzicie, mam już je rozstawione. Uzupełnię nią braki w jagodach kamczackich, które wsadziłem w zeszłym roku na jesień. Widzicie, niektóre sadzoneczki się mają całkiem dobrze, ale raz, że susza straszna była, zima też była dość sucha, więc słabo miały z zakorzenieniem. Później jeszcze złapał je dość mocny przymrozek, bo było -8 i to całkiem niedawno temu. Także parę sadzonek mi padło, a te, które przeżyły, zostają, a braki właśnie uzupełniam tymi nowymi odmianami jagody. Także co, bierzemy się za sadzenie. Najpierw sobie wyjmiemy sadzoneczkę z doniczki. No, dzisiaj niestety trzech rąk już nie mam. Także zobaczcie, pięknie, bardzo ładnie wykształcony system korzeniowy. No i teraz szpadelkiem kopiemy dziurę. No i dziura już wykopana. Teraz sadzoneczkę umieszczamy, troszkę za głęboka, więc rzucimy tam trochę na dno. Sadzonkę umieszczamy w ziemi, mniej więcej równo, i obsypujemy ją ziemią dookoła, tak ażeby spokojnie sobie mogła rosnąć. Na koniec jeszcze to trzeba będzie podlać oczywiście, żeby miała lepszy start tutaj. I tyle. Możemy sobie nogą nagarniemy, będzie łatwiej.
Obnosimy. No i pierwsza jagódka posadzona. Zostało jeszcze parę sztuk, więc biorę się za nie. A potem przechodzimy do aktinidii. To zasadziliśmy już jagodę kamczacką, więc przyszła pora na sadzenie aktinidii. Aktinidię sadzimy w następującym układzie. 3 sadzonki żeńskie kolejno przy każdym słupku. Dlatego przy słupku, żeby główny ten pień szedł wzdłuż słupka i boczne wszystkie odgałęzienia będziemy prowadzić na druty. To jest około 2 metrów wysokości, także idealnie między każdą sadzonką jest około 4 metrów, 4, 3,5 metra odległości, także każda będzie mieć około 4 metrów kwadratowych powierzchni do pokrycia. I tak będę starał się je prowadzić. Tutaj widzicie 3 sadzonki i kolejna już jest sadzonką męską, później znowu 3 sadzonki żeńskie. Dalej są posadzone już sadzonki obok obu płciowych odmian, także też nie będzie problemu z zapyleniem. Także co, bierzemy się za robotę. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jak wygląda taki system korzeniowy aktinidii. Wyjmiemy jedną sobie z doniczki i zobaczymy, jak to się prezentuje. Jest to takie wcale fajnie, łatwo wyjąć, więc musi być całkiem mocno rozbudowane. Wychodzi już dołem, że będzie ciężko. O, proszę bardzo, zobaczcie. System korzeniowy nieco inny niż u borów jagody kamczackiej. Są grubsze korzenie, są takie bardzo cienkie włośniki. Także bierzemy się za łopatkę i tutaj w tym miejscu wykopiemy sobie dziurkę. Zobaczcie, już płytko pod ziemią, tutaj jest mokra ziemia. Jest to związane z tym, że tu jesteśmy już praktycznie w najniższym punkcie pola i tutaj po prostu jest szybko wilgotno. Zobaczcie. Dużo materii organicznej w zeszłorocznym życie zostało. Perzyk też jest, oczywiście, nieodzowny. Nasz przyjaciel tutaj. No i tu już mamy mokrą ziemię, fajnie. I możemy sadzoneczkę aktinidii wsadzić. O, pasuje jak ulał. Teraz tylko obsypać ziemią.
No i tak już oto przysypujemy sadzoneczkę aktinidii na miejscu docelowym. Pęd skierowany na słupek, żeby już we właściwym kierunku rosła. To jeszcze lekko przygnieciemy ziemię. No i bierzemy się za kolejne sadzonki. Na koniec pokażę Wam efekt finalny wszystkich już sadzonych roślin. Jeżyny będę też podobnie sadził. Rozstaw nieco będzie gęstszy, tak mniej więcej metr może jedną od drugiej posadzę, żeby te jeżyny i maliny szybko się zagęściły. Także co, bierzemy się za robotę. Wszystkie aktinidie, akebia, jeżyny, maliny, wszystko zostało już zasadzone. Zobaczcie, tak ładnie przy słupeczkach. Podlałem już też roślinki. Także wszystko już mamy z głowy, z pnączy. Jeszcze parę drzewek pewnie przyjdzie. Za jakiś czas to też trzeba będzie je wsadzić, albo je pierw posadzę w doniczkach, żeby troszeczkę siebie wzmocniły i dopiero potem je wsadzę w grunt. Także to by było na tyle na dzisiaj z sadzenia. Trzymajcie się cieplutko, hej!